No siemanko, wracamy do lamienia w Beholdera. Lamienia <laughs> dlatego, że jak wiecie, to jest gra, którą no dopiero zaczynam grać, więc razem ją odkrywamy po prostu. Musimy wyremontować drugie mieszkanie i znaleźć lokatora do tego mieszkania. Mieszkanie numer 2 kosztuje mnie to 500, no to well, jak trzeba, to trzeba. Mieszkanie numer 2, zasiedlenie. Aha, mamy tablicę ogłoszeń, no proszę. Alojzy Szpak, lekarz, wiek 47, słynny kardiochirurg. Szuka mieszkania, w którym mógłby zamieszkać na dłuższy czas. Brak problemów gwarantowany. Czy my chcemy brak problemów? No dzięki temu mamy pieniądze, no nie? Więc to takie coś za coś. Jones niedodupny, co? <laughs> Bosman na barce węglowej, wiek 40. Szuka mieszkania na kilka tygodni. I tylko tyle. O nim wiadomo. Ten jest bardzo tajemniczy, no nie? Bo jednak no nic o nim nie wiemy. Ale za to Alojzy Szpak. Czy ja wiem, czy brak problemów jest gwarantowany? No bo da się być tak całkowicie bezproblemowym? Weźmy tego Alojzego. Zobaczymy, co tam przyniesie czas. Twierdzi, że jest znanym kardiochirurgiem. To, że tak twierdzi, to nie znaczy, że tak jest. Złożymy raport. Tu Ministerstwo Porządku. Gratulujemy, z powodzeniem wykonaliście zlecone Wam zadanie. W nagrodę prześlemy na Wasze konto następującą sumę. $1000 i 250 punktów autorytetu. Dziękuję uprzejmie. Pamiętajcie, że nieodebranie telefonu z ministerstwa zostanie ukarane grzywną. Nie możecie opuszczać domu i macie bezwzględny obowiązek odbierania telefonu. No ale jak mam nie wychodzić z domu, a jednocześnie ich wszystkich szpiegować, no nie? Mamy nową dyrektywę z 3 września, z wczoraj, czyli 6043, zabrania się posiadania obcych walut. Nawet jeśli będziecie jedną nogą w grobie, zrozumiano? Tak. Pozbyliście się wichrzyciela. Teraz musicie wypytać lokatorów o Shimmera. Ustalcie, co o nim sądzą i przygotujcie na tej podstawie jego profil. Bierzcie się do roboty, towarzyszu. Dobra. Czyli to mamy zrobione. Co ukryte zostanie ujawnione. Porozmawiaj z żoną, Markiem Rankiem i Rosą Ranek. I troska i zaufanie. Mamy dwa zadania jednocześnie. Ostatnio nie miałem zbyt wiele czasu dla mojej rodziny. Powinienem porozmawiać z nimi i dowiedzieć się, co ich trapi. Tak już jesteśmy na dole.
To możemy porozmawiać na przykład z naszą żoną. O co chodzi? Potrzebuję twojej pomocy, kochanie. Nie mogę znaleźć naszego dużego rondla. Zajrzałam do każdego kąta. Nie mam pojęcia, gdzie on się zapodział. Może ktoś go ukradł? Powinniśmy wezwać policję? Chcesz wzywać policję z powodu starego rondla? Wybij to sobie z głowy, pewnie zostawiłaś go w starym mieszkaniu. Możliwe. Mógłbyś popytać lokatorów, czy nie pożyczyliby nam rondla? Pewnie nie odmówią nowemu zarządcy domu. Oddam go, jak tylko ugotuję kompot dla Marty. W porządku, popytam sąsiadów o rondel. Okej, czyli z żoną już mamy pogaduszki załatwione. Wygląda na to, że tutaj śpi chyba ktoś, ale to nie przeszkadza, żeby <laughs> po prostu przeszukać mieszkanie. Portmonetka, nie wyróżniająca się niczym portmonetka zawierająca niewielką ilość pieniędzy. Ręcznik. Dobry ręcznik to rzecz, którą niełatwo zdobyć. Szczoteczka do zębów, zwykła szczoteczka do zębów. Mam taką samą, innych w sklepach nie ma. A weźmiemy wszystko. Od razu rozejrzymy się, czy faktycznie tego rondla nigdzie nie ma, ale wygląda na to, że po prostu trzeba będzie zapytać sąsiadów. Piłka, sprężysta gumowa piłka. Tak, tato? Potrzebujesz czegoś? Mam sprawę, tato. O co chodzi? Zaczęły się zajęcia z ekonomii i dostałem listę lektur. Są na niej różne skrypty i książki, które muszę przeczytać. Wstąpiłem do księgarni, ale nie mieli tych książek. Znajomi mówili, że da się kupić używane, ale kosztują majątek. Mógłbyś porozmawiać ze swoimi przyjaciółmi? Może ktoś z nich ma te książki. Znasz tylu mądrych ludzi. Spróbuję ci jakoś pomóc. Nie podoba mi się twoja nowa praca, tato. Twój szef to paskudny typ. A podoba ci się jedzenie i nauka na uniwersytecie? I nowe ubrania? W takim razie może to ty zaczniesz nas utrzymywać? Ja nigdy już nie... Spróbuję znaleźć pracę. Będę studiował i jednocześnie pracował. Mam taką nadzieję. Nienawidzę kopalni, tato. Wolałbym zginąć, niż pracować jak niewolnik. I porozmawiajmy jeszcze z malutką. Pobawisz się ze mną? Nie teraz, Marto. Zaginiona zabawka. Coś się stało, kochanie. Coś strasznego, tatusiu. Zgubiłam Nairę. Nie mogę jej nigdzie znaleźć. Kim jest Naira? To moja lalka. Moja ulubiona lalka, tatusiu. Pomożesz mi jej szukać? Aleś mnie nastraszyła, Marto. Gdzie się bawiłaś nią po raz ostatni? W domu. Naira jest za mała, żeby wychodzić na dwór. Znajdź ją, proszę. Okej, dziwne, że porozmawianie z żoną mi się zaliczyło, ale porozmawianie z córką nie i z synem też nie. No nic, musimy być może spełnić te małe zadania. Nie wiem, czy powinnam tak wszystko brać z tego mieszkania. <laughs> W razie co, to będzie można to opchnąć, no nie u handlarza, który stoi przed blokiem. Marek Ranek, co on u nas robi? Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum?
Na przykład rondel? Czy ma pan może duży rondel? Moja żona chciała ugotować kompot. Moja żona gotuje na rondlu zupy, ale prawdę powiedziawszy, jest on raczej mały. Najnowsze wieści zapytamy. Co nowego? Ministerstwo Alokacji pracuje nad planem na nowy rok. Podobno zmniejszy się liczba miejsc na uczelniach. Najpopularniejszym zawodem ma być górnictwo. Pański syn też uczy się na górnika? Tak, dostał przydział do szkoły górniczej, ale udało mi się zapewnić mu miejsce na uniwersytecie. Będzie inżynierem. Poszczęściło się panu. Zapytam o te książki. Jest pan wykształconą osobą. Nie wie pan może, gdzie mógłby dostać podręczniki z ekonomii? Mój syn otrzymał na uczelni listę lektur, ale tych książek nie da się kupić w żadnym sklepie. Można je dostać w bibliotece, ale kolejka do wypożyczenia jest bardzo długa. A co się panu nie podoba w bibliotece? Cicho tam i przyjemnie. Miejsce w sam raz dla młodego człowieka. Nie ma pan na co wydawać pieniędzy tylko na książki? Dziękuję za radę. Obawiam się, że synowi raczej ona się nie spodoba. Zapytam o tego Klausa, no bo w końcu powinniśmy. Chciałbym zapytać o Klausa Schimmera. Dlaczego pan pyta? A powiedz prawdę, daj wymijającą, raczej daj wymijającą. Wiem tyle samo, co pan. Poza tym ciekawość to straszny grzech. Miałem kiedyś kolegę z pracy, który zawsze wtykał w nos nie swoje sprawy i dokumenty. Zapytamy, co się z nim stało, a przy okazji nam się zaliczyło ta rozmowa z Markiem Rankiem. Wylądował w więzieniu. Dowiedział się pan więcej niż powinien. Do widzenia, młody człowieku. Okej, nie wiem, co on robi w naszej jadalni tak naprawdę. I myśli o naszej żonie? Co tu się dzieje? Nie rozumiem. Anno, nie widziałaś tej starej lalki, którą bawiła się Marta? Gdzieś się zapodziała? To dlatego jest taka smutna i bała się powiedzieć mi, o co chodzi. Może jest za szafą albo pod łóżkiem. Alojzy Szpak to jest ten nasz nowy lokator. Przedstaw się. Chciałbym się przedstawić. Mam na imię Karl i jestem zarządcą budynku. <laughs> Bardzo mi przyjemnie, jestem doktor Alojzy Szpak, lekarz. Z pewnością pan o mnie słyszał, całe miasto mnie zna. Nigdy o panu nie słyszałem, ale rzeczywiście. Narażamy się od razu? A co tam? Naprawdę? Dopiero sprowadził się pan do miasta? Czym pan zasłynął? Och, nie chcę się przechwalać, po prostu spełniam swój obowiązek. Proszę dać znać, gdyby pan czegoś potrzebował. O, a jakie ja mogę mieć problemy? Drobniuteńkie jak już. A pan ma na pewno ważniejsze rzeczy na głowie. No, zapytajmy, co słychać. Dobrze się pan czuje? Nawet niech pan nie pyta. Haruję jak dziki osioł. Nie mogę się odgonić od pacjentów. A więc jest pan lekarzem. To moje powołanie, zapewniam pana. Wyleczy nawet zdrowego. Można powiedzieć, że w takich przypadkach wręcz się specjalizuję.
Jakie pan ma wykształcenie? Obraża mnie pan. Całe swoje życie poświęciłem leczeniu ludzi. Pana wątpliwości ranią moje serce. Proszę wybaczyć, mam stresującą pracę. Doprawdy, mój drogi? To najlepsze lekarstwo na stargane nerwy. Tylko z umiarem. Uuu, alkohol. A to nie było jakiejś dyrektywy o alkoholu przypadkiem? Nie, o alkoholu nie było jako takiego. Ale było o narkotykach, no nie? Za co był ten Krętaczewski wywalony z mieszkania. Nie wiem, czy przeszukiwałam ten fotel? Nie przeszukiwałam. Na to wygląda. O, mamy starą lalkę. Zabierz wszystko. Gdzie jest mała Anna? Mam nadzieję, że nie wyszła gdzieś na zewnątrz. A, tu była, na dole. Tu jest mała... A, mała Anna. <laughs> Mała Marta. Okay, jak nazywa się twoja lalka? Naira. Strasznie za nią tęsknię. Znajdziesz ją dla mnie? Proszę. Już ją znalazłem. Dziękuję, tatusiu. Wymyśliłam świetną zabawę. Opowiedzieć ci o niej? Naira będzie górnikiem przysypanym gruzami, a ja będę ją ratowała. Całkiem niezła zabawa. Może pobawisz się klockami. Zbuduję z niej kopalnię. Okej, przynajmniej jedno mamy odhaczone z tych zadań w związku z rodziną. A teraz można by zapukać do drzwi i o sąsiadów wypytać, no nie? O ten rondel, o tego Shimmera. O, mamy Klausa Shimmera, a my mamy porozmawiać z jego żoną, może niekoniecznie będziemy rozmawiać konkretnie z nim. Ale on widzę, że wchodzi do siebie do domu. Ale dobra, przejdźmy się na górę, jak już. Bo może on tam w tym mieszkaniu po prostu jest sam, no nie? O, chyba możemy wejść. A nie, ten ktoś idzie nam otworzyć. No tak, tak to działa, Laura. A nie jak w Simsach po prostu pukasz i wchodzisz. Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum? Aha, to ja już z tobą gadałam chyba, nie? Zapytajmy w takim razie o żonę jego, bo tutaj mamy z Rozą Ranek, musimy porozmawiać. Już panu mówiłam o mojej żonie, nie mam nic więcej do dodania. Okej. Czyli wygląda na to, że nie bardzo sobie porozmawiamy w tej kwestii. Ale w sumie tego Klausa Schimmera... O, jest tu Maria Schimmer. <laughs> Ale dziwnie. No dobra. Zapytajmy o rondel. <laughs> Mam do pani wielką prośbę. Czy mogę pożyczyć od pani rondel? Moja żona chce ugotować kompot, ale nasz rondel zapodział się podczas przeprowadzki. Mam coś odpowiedniego. Proszę bardzo.
Rondel, zwykły rondel. Okej, dziękuję. Nie ma potrzeby, mieszkamy z mężem sami, więc ten rondel i tak tylko zbierał kurz. Proszę przyjąć to jako prezent na nowe mieszkanie. Okej, ale ja bym chciała jeszcze o męża zapytać właśnie. Jak się miewa pani mąż? Wygląda na zmartwionego. Nie czuje się najlepiej. Na szczęście otrzymał przesyłkę z rolką taśmy fotograficznej. Klaus lubi robić zdjęcia. To poprawi mu nastrój. Dobra, czyli mamy jakieś informacje. Tutaj ten rondel żeśmy uzyskali, więc od razu bym do Anny poszła. Znalazłeś rondel? Przygotowałam już wszystko na kompot. Poratowała nas Maria Schimmer spod jedynki. Nie żałuj cukru do kompotu. Ostatnim razem smakował jak woda. Smakował jak woda, bo nie było w nim ani cukru, ani jabłek. Nie moja wina, że nie potrafiłeś załatwić kartek na cukier. Rozchmurz się, kochana. Teraz już nam nie brakuje cukru. Dobra, to zostaną nam te podręczniki, ale w sumie z Marią Schimmer nie było możliwości porozmawiania. W którym mieszkaniu ta Roza mieszka? Roza Ranek, mieszkanie numer 3. Czyli, aha, no tak, no bo z Rankiem. Mhm. O, wygląda na to, że jest akurat sama w domu. Więc to jest dogodna sytuacja dla nas. No dzień dobry. <laughs> Jeszcze się nie przedstawiałeś, pani Rozie? Dzień dobry, pozwoli pani, że się przedstawię. Nazywam się Karl i jestem nowym zarządcą budynku. Jestem Roza Ranek, miło pana poznać. Z pewnością poznał już pan mojego nieznośnego męża. Mamy też syna, jest do pana bardzo podobny, ale mieszka w stolicy. Dobra, nie z grubej rury od razu o Klausa, zapytam o syna na przykład. Nasz kochany synek został naczelnikiem. Tak długo już go nie widziałam, tak długo. O męża. Marek pracował w archiwum całe swoje życie, lubi swoją pracę. Dużo papierów, mało ludzi, a urlopy spędza w towarzystwie swojej wędki. Chciałbym zapytać o Klausa Schimmera. Nie narzuca się pani? To człowiek godny szacunku. Pomógł mi kupić butelkę wspaniałego sherry. Jest znawcą win. Nie to, co mój staruszek. Wygląda na to, że zadanie mamy zakończone. Możemy zadzwonić do ministerstwa. Tylko ja bym jeszcze spróbowała te podręczniki znaleźć. Ale nikogo tak naprawdę nie mogę zapytać o te podręczniki. Tak, tato? Porozmawiaj o tej książce. Dowiedziałeś się czegoś o książkach dla mnie? Jeszcze niczego nie znalazłem. Nie mógłbyś chodzić do biblioteki? Nie chcę tam chodzić. Bibliotekarka jest bardzo niemiła i na wszystkich syczy. Zdaje się, że mnie nie lubi. Musiałem czekać na swoją książkę 2 godziny, mimo że widziałem ją przez cały czas na półce.
Słabo. A pogadajmy sobie jeszcze. Nie opuściłem ani jednych zajęć. Prawdę mówiąc, nie wierzyłem, że uda ci się załatwić mi miejsce na uczelni. Ucz się pilnie, synu, to miejsce wiele nas kosztuje. Nie zawiodę cię, tato. O miejscu na uniwersytecie. Przysięgam, że jeśli zagonią mnie do kopalni, to ucieknę. Nienawidzę kopalni. Tato, nie gorączkuj się tak. Powtarzałem ci 1000 razy, że praca w kopalni jest ciężka, ale powszechnie szanowana. I o domowych obowiązkach może. Staram się pomagać w domu. Niedawno bawiłem się na przykład z Martą. Aha, okej. Spróbujemy jeszcze raz zagaić tego Aloizego. Chciał pan ze mną porozmawiać? Mam prośbę, bardzo osobistą. Zamieniam się w słuch, panie Aloizy. Z powodu ogromnego zapracowania nie mam czasu na życie prywatne. Całymi dniami ratuję ludzi. To mój obywatelski obowiązek. A poza tym, może trudno w to wierzyć, ale zupełnie brak mi śmiałości w kontaktach z płcią przeciwną. W głowie mi się miesza, robi się czerwony, a do tego całe moje jakże utalentowane ciało zalewa się potem. Okej, dosyć niezręczne. Jak mógłbym panu pomóc? Potrzebuje pan dezodorantu? Ma pan wspaniałą żonę. Od razu widać, że zna się pan na kobietach. Jestem taki samotny, proszę, niech mi pan znajdzie kobietę. Ktoś, kto zabawi mnie wieczorami oraz urozmaici moją dietę. Tak, bo od tego są żony. Cholera. No i świetnie, i naprawdę musimy mu znaleźć żonę. O, man. Dobra, zadzwonię do tego ministerstwa, żeby nie było, że się obijamy. Czy potwierdzasz przejście gry? Tak i nie. Nie. Może, bo to jednak było co innego. Inaczej wyglądało niż wcześniej. Więc może na razie jeszcze nie. Wygląda na to, że może będzie tak, że w zamian za tą żonę dla Aloizego on nam da książki? Zapytamy jeszcze tego Klausa. O te książki dokładnie. Jest pan wykształconą osobą. Nie wie pan może, gdzie mógłbym dostać podręczniki z ekonomii? Mój syn otrzymał na uczelni listę lektur, ale książek tych nie da się kupić w żadnym sklepie. Można je dostać w bibliotece, ale kolejka do wypożyczenia jest bardzo długa. Och, problem z biblioteką jest bardzo dobrze znany. Kolejka do wypożyczenia to jedno, trzeba jeszcze zaskarbić sobie przychylność pracowników biblioteki. Bez tego odsyłają człowieka z kwitkiem. Mogę panu pomóc. Mam książki jeszcze z czasów, gdy pracowałem w biurze księgowym. Będzie mi miło, jeśli pomogą panu synowi w nauce. Uważam, że wszyscy powinni mieć wyższe wykształcenie. Żałuję, że ten pogląd ma tak niewielu zwolenników.
No proszę, wygląda na to, że ten Shimmer to całkiem niezły i w porządku facet. Dziękuję panu, uratował pan mojego syna. A przy okazji mój portfel. Dowiedziałeś się czegoś o moich książkach? Mam tu wszystkie książki z listy. A niech mnie, zabieram się za naukę. O takim bogactwie nawet nie śniłem. W ogóle nie będę musiał chodzić do tej szczurzej nory. Znaczy do biblioteki. Sprawdzimy jeszcze, czy mamy coś w skrzynce. Daily News. Martwe słowa. Ministerstwo Prawdy zauważyło rosnące zainteresowanie książkami filozoficznymi, w tym pracami Paula Williamsa, który zmarł w minionym wieku. Choć jego książki zawierają przestarzałe i błędne idee, to wciąż wpływają na umysły czytających je ludzi. Ministerstwo uważa, że idea społeczeństwa pozbawionego rządu, w którym najważniejsza jest wolność osobistego wyboru, jest niebezpieczna i dlatego prace Williamsa powinny zostać zniszczone. Głos prawdy. Fakt, że nasze społeczeństwo jest w stanie zrozumieć pracę Paula Williamsa, dowodzi, że miał on niezwykły talent opisywania skomplikowanych idei prostymi słowami. Powinniśmy zachęcać obywateli do interesowania się myślicielami przeszłości, jeśli zależy nam na zainicjowaniu i rozwijaniu dialogu między społeczeństwem i państwem. Filozofia to stek bzdur. Tutaj mamy też jakiś numer. Ja nie mam pojęcia, do czego należą te numery. I młoda, ładna i otwarta. Dziewczyna pozna majętnego pana w celach matrymonialnych. Proszę dzwonić. To chyba to jest to, czego szukamy. Słucham. Dzień dobry, mam na imię Karl. Dzwonię w sprawie pani anonsu. Interesujące, proszę mi o sobie powiedzieć. Och nie, chodzi o mojego znajomego. Jest trochę nieśmiały, więc pomagam mu w sprawach sercowych. Czy chciałaby pani poznać wybitnego lekarza? Lekarza? Jak się nazywa? Alojzy Szpak. Czy to o nim pisały gazety? Muszę się zastanowić. Pozwoli pan, że oddzwonię za kilka godzin? No siemanko ponownie. Niestety jestem w kropce, bo muszę podzielić po prostu materiał. Za dużo nagrywałam ostatnio tego Beholdera i muszę zakończyć na tym miejscu i w następnym odcinku po prostu dowiemy się, co będzie dalej z tą kobietą i to spotkanie dojdzie do skutku, czy nie. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podoba Beholder, jeżeli Wam się podoba w ogóle kanał, no to zachęcam do wspierania. Można komentować, lajkować i tym podobne. Zapraszam też na grupę na Facebooku Laurowe Lamy. Na razie jest nas mało, ale na pewno będzie nas więcej, jeżeli tylko zechcecie po prostu dołączyć. I do następnego razu. Pa!